To był bardzo dobry człowiek. Będę za nim tęsknić, wspominać, przychodzić, zapalić lampkę czasami na jego grobie. I w sumie tak właściwie to kogo my chowamy? Wygram wszystkich oprócz tych, których nienawidzę. Czas na kolejny odcinek Kuźni Kapitańskiej, w której nie będziemy nic kuć, ani kapitanować też nie będziemy. Dzisiaj sobie porozmawiamy o rzeczy bardzo ważnej dla nas, przynajmniej dla większości, czyli o pamięci o zmarłych. Ponieważ nie wszystek umrę, coś po mnie zostanie. Na przykład właśnie pamięć, która jest bardzo ważna, ponieważ ktoś umrze i trzeba o nim pamiętać. Czy tej osobie, która pójdzie w zaświaty, jest to potrzebne? Nie wiemy. Może ktoś kiedyś z zaświatów się do nas odezwie i zamiast pokazać środkowy palec za to, co mu zrobiliśmy, powie nam, co tam się dzieje, tak? Jeśli chodzi o zachowywanie pamięci w Mgławicy, to jest raczej to takie istotne, ale tak mało raczej, ponieważ osoba umiera, jest pogrzeb, jest msza pożegnalna, ciało ulega rozkładowi, no i żegnamy osobę zmarłą, tak? Jeśli chodzi o pamięć, no to wiadomo, pamiętamy ją. Z czasem te wspomnienia mogą trochę się zamazać. Wiadomo, zapomniemy, jak osoba dokładnie wygląda, jakiego była wzrostu, jaki był dźwięk głosu takiej osoby. W królestwie właśnie to się też tak rozmywa, mają pamięć dosyć dobrą demony, aczkolwiek pamięć po zmarłych nie jest aż taka konkretna jak u nas, że na przykład co roku się chodzi na grób, zapala się świeczkę, a niektórzy nawet częściej. No tam nie ma grobów, więc też świeczki nie zapalą, ewentualnie mogą zapalić sobie jakąś świeczkę na oknie albo gdzieś w okolicach miejsca, gdzie ta osoba żyła. Aczkolwiek też raczej się to rzadko praktykuje. Bardziej jeśli chodzi o pamięć po kimś, to pozostaje broń i ubranie. Jeśli chodzi o ubranie, to zazwyczaj jest ono honorowane w taki sposób, że jest po prostu albo wieszane gdzieś na stojaku, albo chowane do skrzyni, na sam dół, jako fundament przyszłości, można tak powiedzieć, tak? Jeśli chodzi o broń, to jako że to broń, nawet jeżeli to była seryjna broń produkowana w setkach sztuk, tysiącach sztuk rocznie, to ta konkretna broń należała do niego.
I zazwyczaj pamięć po nim honoruje się w taki sposób, że tej broni używa się do momentu, kiedy zakończy ona swój żywot, tak jak i jej poprzedni właściciel. Czyli jeżeli broń była bardzo dobrej jakości i rzadko była używana, to może nawet taka broń przechodzić z pokolenia na pokolenie, tak? I to też się może rozmazywać, bo na przykład ten miecz należał do Uturwasa, przejął go jego ojciec Utrian, a jak Utrian umrze, to muszą pamiętać Uturwasa i Utriana, bo jeden i drugi posługiwał się tą bronią. Chyba że broń Uturwasa będzie u jednego, a Utriana u drugiego, tak? Będą oddzielne bronie, wtedy będzie teoretycznie łatwiej. No i teoretycznie, jak już broń zostanie zniszczona, albo nie będzie się dało już jej odrestaurować, albo się ją przetapia, żeby służyła dalej w innym celu, albo się ją chowa razem z ubraniem na dnie skrzyni, jako właśnie taki symboliczny fundament przyszłości, tak? A tak to pozostaje tylko pamięć, która potrafi być ulotna, stracić można pamięć. Ja też swojego czasu umarłem bardzo dawno temu. Wiele osób się pytało, jak to działa. Ano tak to działa, że jak jest zimno, to śnieg pada i jest mróz, to ja wychodzę w samej koszulce i mówią: a tobie nie zimno, panie kapitanie? A ja mówię wtedy: ja jestem martwy, ja nie czuję zimna tak jak wy. I to by miało sens, bo jako że chodząca śmierć, trup, żniwiarz, kosiarz jest śmiercią i gdy się pokazuje, czasami się robi zimno. Sam on ma zimne serce, jest zimny, więc nie czuje zimna tak jak my i dopiero w niższych temperaturach może zacząć mu być zimno. Dlatego w zimę nie jest mi zimno aż tak, w lato jest mi raczej gorąco, bo wiadomo, w lato trup zaczyna parować i gnić, a tego raczej lepiej nie wąchać, tak? Dlatego trzeba się często myć. Dlaczego ja umarłem, wam nie powiem, bo to jest wielka tajemnica. No, przekonaliście mnie. To było tak dawno, dawno temu, jakieś 15